Na odcinek.
Chodź, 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 chodź.
No i wybuchnę gena, bo kurwa skill check.
Hej, witajcie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Jest z nami Zizel, Alko oraz Kaput. Bierzemy standardowe perki oraz najlepszą możliwą latarkę.
Dobra, widzę geny, Boże, idę do genów. Matko jedyna.
To jest oni? Nie.
Oni, oni chyba.
Nie, bliź... O, Slag Machine!
No tak. O, Twinsy, Jezu.
E, pi- Maciuś Pisowiec. Maciuś Pisowiec. Maciuś Pisowiec.
O, gen.
<laughs> Maciuś Pisowiec.
Na prawo jest ten Zizel.
<laughs> Nie.
Idę.
Dobra, e, idę w głównym naprawiać, jak na nim generalnie.
Ja mogę zaraz, ja mogę. A, Pat też tutaj jest.
Co za Zizel?
Znowu będziemy się ganiać. Zabij dzieciaka! Dobrze.
Masz w mordę. Tu masz paletę, tu masz paletę.
Dobra, to ja idę robić generatory.
Dawaj do palet, pod paletę.
Dobra, idę. Czołgam się, czołgam się. O nie, nie zdążę. Widzi mnie.
Ale czołgaj, czołgaj się pod paletę.
Idę, idę. Jestem pod paletą.
Ona ciebie nie będzie podnosić, bo wie, że ktoś tu jest blisko.
Opresja, kurde.
To jakiś nowy potwór, nie wiem, co on robi.
Opresję ma.
On rzuca bachorami, trzeba zabić te bachory.
Właśnie.
Ile masz wstania?
Dokładnie.
Jak szuka. Ile masz wstania?
Yy, połowę.
O?
Dopa.
Co to?
O!
Wy paletę w końcu zrzuciliście, czy nie?
Ta, paleta zrzucona, ale myślałem, że jeszcze sięgnie, nie sięgnęło. O, cześć.
A z latarki próbowałeś?
Ej, a opresja jak działa? Kiedy ona się odpala?
Kurde, kiedy uderzy jakiś generator, to trzy tam, które są chyba robione, to jak ktoś go robi, to wyskakuje ten skill check, a jak nikt go nie robi, to się zaczyna psuć.
A, okej. Okej.
Dobra, ja się z nią polupuję tę chwilę.
Chodźmy dokończyć ten generator.
Jezu, mam déjà vu i widzę kolejne geny. Boże święty. Niech mi ktoś powie, że ten perk jest useless.
A nie, wypuściła tego bachora.
Aborcja. Aborcja.
A my tutaj ranni we dwóch.
Poszła do was.
Zabij, zabij kaput! Zabij go! Z buta! Nie, z buta!
Bi, a nie, nie, bi, z buta, kurde.
Kurde! <laughs>
Ja!
No nie.
No nie.
Slag Machine i tyle.
Nie, bo mi się bugowało ten, y, miałem, skoczyłem do niego.
No wiem, zacząłeś mnie leczyć.
Ona jeszcze ma bachora, nie? Tam.
No, ja, ja mam dziadka.
A to trzeba przytrzymać, jak się go zgniata?
To nie o to.
Tak.
Ta, trzeba przytrzymać yy, tego.
A.
Dobra, ja tam nawet nie podchodzę,
O!
Lewy.
bo mnie widzi.
Bo ten.
Dobra, to ja idę. Jezu,
A, oczywiście, że się dobrze patrzy.
Może mi się uda ten, wygibotać, bo ten, bo już ten hak jest zajęty blisko.
Jakbyś Patię wziął na siebie, to ściągnę obydwu.
Nie.
Na mnie wypuści bachora i tyle.
Dobra, sorry, ale będzie farma.
No nie ma innej opcji.
Ja mam sprinta. Pójdzie na ciebie. Kre- Do szafki, do szafki, kaput. Do najbliższej szafki wejdź.
Do szafki biegaj.
Jezus Maria, przez okno! No co? Skaczesz przez okno?
Skacze, to przez wszystko skacze.
Ja, co to za jakaś broken postać?
No broken jest. Nie, nie idzie uniknąć tego bachora.
Co jest?
No kurde!
Bugowałeś chwilę. O, ej.
O, zostawiła mnie. Hmm. Chyba po kogoś chce iść.
Bo ja wstałem i przy...
Uważaj, dzieciok.
Jestem na wstonie.
Dawaj, dawaj, dawaj. A, aha, nie no, spoko, tak.
Dawaj.
Zasięg dobry, oczywiście. Ona ma jeszcze kpinę, nie? Dobrze.
Idzie tutaj.
Nie uciekamy stąd jak najdalej. Chodź, Patuu, uleczę cię.
Aha, tak, poleczyć.
O.
No, dobra, chodź tu może. Nawet wywalone w miejsce.
Ona ma... Ona ma kpinę?
Dobra, ja pójdę sam robić. Tutaj zaraz obok był.
Tak.
Tutaj, tutaj jest. Tylko. Dobra.
Ona przychodzi przez wszystkie możliwe okna, a na Killer Shacku... Aha, i Bachora wypuściła, no.
Ja już tą skrzynkę, to szybko pójdzie.
I tutaj na Killer Shacku jest taka dobra lupa, gdyby nie miała tego Bachora.
Jakby nie miała kpiny.
Nie no, kpina jej tu nic nie daje. Ona może przejść przez, przez wszystkie okna i tak, tak jej to nic nie da. Hitsa. Powaliła mnie przy Killer Shacku.
My tego z kapucem kończymy gena.
Ona mnie tam szuka. Szafeczki sprawdzę.
Dobra. Ja,
Dasz sobie radę Pat z Dieselem, czy mam pomóc?
Powinienem dać radę.
ja mogę...
Okej, to chodźmy robić geny, Alko.
Kurwa, jak Zizel tego wisi.
Pat próbuje.
Nie widziała mnie! <laughs>
Bo może mnie... O, o, o.
Ona tu gdzieś jest chyba?
Alko, ale po co?
Tak. Ja... No, żeby tego, żeby ściągnął na luzie, ona się wraca od razu.
Ja jestem tutaj przecież, Alko.
Jezu.
Ona się od razu wróci.
A to czemu nie poszedłeś?
Jak ja miałem tam iść, jak ona kampi?
Ona tutaj będzie kampić i stać na schodach, Boże.
No.
Idź tutaj, idzie.
Ramię na to gówno.
Ona ma ten cios łaski, czy cokolwiek, jak to się nazywało.
No, na to cios łaski. Nie wiem, czy zdążysz.
Mmm, Bachor, oczywiście! I leci bachorem dalej, ja sobie wstanę.
Dalej?
Mhm. Dawaj, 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 dawaj! No nie, czemu?
Czekaj, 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 czekaj. Tu jest gdzieś dzieciak, trzeba aborcję zrobić.
Ej.
Jest, jest.
Gdzie?
Cyk.
Zabij go.
Haha, zgadnijcie, zgadnijcie skąd pochodzi.
Hmm, Rosja.
Ile, ile ma godzin?
Lera.
Co? A.
Co tam się stało?
Wziąłem tam latarkę.
Alko ma inne priorytety. Ona w ogóle chce trzy gena, nie? Bo tutaj są dwa, Killer Shack, tutaj zaraz obok.
No i co z tego, że trzy gen? My tego nie ugramy już.
Minus Reptunel, minus Repatmate.
Alko, pójdziesz do cyrku mnie wyleczyć?
O kurwa, bo to jest kpina! Ale nie zdążę już uciec przed nią. Idzie ciebie szukać.
Powodzenia.
No, ja też poszukam na ciebie hacza.
To się boję właśnie o to.
Oho.
O to się boję.
Ona jest...
Ej, chyba cię widział.
Ja pierdzielę, no nie wierzę. Dobra, wyskakuj już z tego gówna. Się nie zabije, nie?
Nie. Nie.
Już mnie tego wieczór.
Musi szybko.
Zabijać się?
Masz!
No.
Tak, zabijaj od razu.
No. Zabij się.
Zabij się. O kuźwa, już mam tego.
Hacz!
Ty!
Alko, szybciej!
Umieraj szybciej.
Szybciej! Szybciej, Alko, giń! Giń tam! Giń! Run! Dobrze!
Noed.
No end.
No, ale koleżanka mnie wyciszyła i tego.
Jestem.
<laughs> Odkurzacz!
I...
Ja miałem <laughs> gorszą sytuację. Się, <laughs> się, okropną sytuację na mapie. Się nie, nie, ale byłem tego świadkiem.
Pat, jakbyś nie szedł w stronę kombajna, byłoby miło. Ona się fejzuje chyba.
Ja? Zgubiło mnie. Umie się lupować, ale nie umie fejzować. Raczej. To nie jest ta, co słyszy tego. Słyszy kolory, widzi dźwięki.
Kurwa, no gdzie ona zrobiła to rozjebane spotkanie?
Yy.
Puściłem gena!
Kurde, za późno.
Puściłem tego gena. Czego nie było słychać tego? Chamstwo, leci do ciebie, Zizel.
Ej, dobra.
O.
Podoba mi się to, że za tego, że, zrez...
Ja pierdzielę.
że jakbyś zrobił wszystkie pięć genów sam przez całą grę, to i tak byś nie miał maksa punktów.
Oczywiście, że leci. Prawie dokręcisz?
Nie. Ale idę dalej.
Wywalone jajca, idę sobie do szafy.
Czekaj.
Nie, ona cię szuka.
Ale i tak sobie daleko nie ucieknę, bo tu jest T-wall i puste pole. A się fejsuj. Kurde, gdzie ona jest?
Déjà vu.
O nie, ona jest tam.
Déjà vu. Tyry, tyry, tyry.
Nie no.
Jak ona mnie wyciągnęła z szafy, to czy ja mam zresetowane leczenie?
Mm, I guess tak.
Taki szpital jest najlepszy, takie mapy zamknięte.
A to.
Aha!
O!
No?
Leci Genrush. Cyk.
Ostatni gen, dwa haki.
Nie ma gena?
Mm, nice.
Co to za gen rush? O cholera.
Ile można się fejzować?
O, gen już roz- zaczęty, ale fajnie.
Ona, ona chyba nie fejzuje, ona chyba...
Ona chyba odpuściła sobie.
Chyba tak. Zaraz zobaczymy.
Jest taka szansa.
Ta, ona nie, nie fejzuje, ona sobie odpuściła. Psycha siadła.
Ej, to mnie wyleczy ktoś?
Um, tego, kaput mnie
A co, na awczy?
<laughs> No awczy.
le... O mój Boże, to będzie decek.
O nie.
No ona się poddała.
To weź mnie wylecz najpierw.
Tytuł na odcinek.
Chodź, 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 chodź.
Ale walko jest gen. Chodźmy tam.
No, no. E, ja zniszczyłam jeden totem, jak resztę.
Ja też jeden.
Juuu. Juuu. No ej.
<laughs> Sorry.
To, to mamy nie odpalać jeszcze, czy?
Jeszcze nie.
A ma uraza, to?
Nie, raczej.
No i wybuch na gena, był kurwa sliczek.
Nie.
Dobra, go.
Nie, ch- chyba, chyba, chyba się poddała.
Ojoj. Moje punkty.
O nie. I ile masz tam do genów?
Do genów ja mam połowę. Okej,
A, no to
Ja
trzy czwarte
otwieraj.
uciekam.
A i Noed krwawy, sobie wyobraźcie tego.
teraz mam.
Zauważyła, że nie ma Noeda, to już chuj się poddała. Że kaput otworzył.
Ty, Krun.
Zizel? Ty uciekasz?
Moonwalk.
Nie uciekam.
Ktoś mógł jeszcze haczem uciec.
Dobra.
Ona się odwróciła w moją stronę.
Ojej.
<laughs> Boże, ile dostał od ciebie latarką? Dwa razy?
Dwa razy.
Hej, myślę, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się. Cześć. Hej, jeśli filmik ci się spodobał, możesz go ocenić i zostawić pod nim komentarz. A jeśli chcesz zobaczyć więcej odcinków, nie zapomnij zasubskrybować. Dzięki wielkie, cześć.